Weź na drogę. Szczęśliwy, kto myśli o biednym. Z Księgi Psalmów. Szczęśliwy ten, kto myśli o biednym i o nędzarzu. W dniu nieszczęścia Pan go ocali. W świecie, który tak często celebruje sukces, siłę i samowystarczalność, słowa psalmu brzmią jak cichy szept sumienia. Szczęśliwy, kto myśli o biednym. Nie kto zdobywa, nie kto się wybija, ale kto dostrzega słabego i nie przechodzi obojętnie. To nie jest przepis na miłą chwilę dobroczynności. To styl życia, postawa serca, wrażliwość, która nie zamyka się na ludzką biedę, nie tylko materialną, ale też duchową, emocjonalną, relacyjną. W pewnym małym miasteczku starsza pani każdego dnia zostawiała na płocie kanapkę w reklamówce. Nikt nie widział tych jej prezentów, nikt nie wiedział, dla kogo to robi. Nikt nie oceniał, nie chwalił. Ona po prostu wiedziała, że ktoś codziennie ją zabiera. I to wystarczało. Pan widzi takie gesty i obiecuje: w dniu twojego nieszczęścia ja cię ocalę, bo twoje serce nie było zamknięte, więc i moje serce będzie otwarte dla ciebie. Czułość wobec biednych to nie tylko miłość bliźniego. To ukryta droga błogosławieństwa, którą sam Pan poświęcił swoją obecnością. Kto nią idzie, nie zginie.